Siema dzieciaki! Zobaczmy, co tam w telewizorni, bo dzisiaj pan Dworczyk wyszedł i powiedział, że będzie jeszcze gorzej. A może być jeszcze gorzej? Dobra, zobaczmy. Zobaczmy, co w telewizorni. Jak noszą maseczki, jak dystans, jakie mają podejście do życia, do wolności. I w ogóle, nie? Zobaczmy, co tam słychać. O, samoloty lecą. Czyli to dalej od nietoperza, tak? Dobra, okej. Akcja szczepienia jest spoko, więc jedziemy. Zacznijmy tutaj. Akcja maseczka. Nurofen. Pamiętajcie, że to wszystko beka.
Co to?
Po lesie biegałem.
Po lesie biegałem, koronawirus roznosiłem bez maseczki sobie zjem serek I nagram reklamę.
I gotowe. Najlepsze bieganie to po lesie, a najlepszy serek? Z Piątnicy, no bo skąd?
No a skąd? O, pan też bez maseczki. Paliwo już po 6 zł. Baby. Serduszko dla ciebie. Ciekawe, co młodzi powiedzą za 10 lat.
Pozwoli zwalczać niemiłe zapachy, jednocześnie chroniąc ubrania przed zafarbowaniem.
Jak nowa.
Bez nieprzyjemnych zapachów.
O, siedzimy na pralce,
Dzięki Vanishowi możemy dłużej cieszyć się ulubionymi ubraniami i nie musimy wciąż kupować nowych.
No, maseczek. Nie no, żartuję.
Mam plan. Weź tanią pożyczkę.
Jak mówi kot?
Wykonam go sam.
Kot, który mówi? Zwyczajny.
W Orange dla firm w szokująco niskich cenach. Orange.
Szokująco.
Kardiotonowość wspomaga wątrobę i prawidłowy poziom cholesterolu.
No.
Ale to nie wszystko. Wspiera też zdrowe serce i krążenie krwi.
I pomaga na koronawirus.
Przekonała mnie pani. Od dziś biorę Proliver Cardio.
Proliver Cardio. Zdrowie wątroby i serca.
Choćbyś starał się unikać ciężkich i tłustych potraw. Nie
Koronawirus się znajdzie.
O, Илья Савельевич.
Привет.
Добрый вечер.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Przepraszam, że odrywam od ważnych spraw.
Дело-то, собственно, не такое важное.
Nie takie ważne.
Я бы раньше к вам вышел.
Trzecia fala pandemii, będzie czwarta.
Pojechaliśmy tam z tatą, bo też mieliśmy taką nadzieję. ale nie
Nadzieja to matka głupich. O, uciekają przed koronawirusem do lasu.
Szefie.
Tak.
Nauczyciela. Rano wciąż nie daje jej to spokoju.
Każdy gubi ubrania, skrawki ubrań. Ja tak często jak chodzę do lasu, to gubię skrawków ubrań.
Nadal zastanawia się, co się stało z tym człowiekiem. Biegaj, spryskaj, graj, wiruj, bez potu, podaj, dalej świeżo, dalej, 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 dalej świeżo.
Tak, koronawirus, tak, tak, do lasu, tam, pójść, tam, tam, babcia zamuruje, tak, respirator, gdzie respirator, o.
Rexona, 48 godzin ochrony.
Gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża twojemu życiu lub zdrowiu.
I to ja jestem pierdolnięty. I love you.
Radość z ruchu.
Na ospałość.
Na ospałość, na koronawirus.
Weź Bodymax Plus. To multivitamin.
Na przedmieściach Granville.
Last summer.
W zeszłym roku zachorowała.
Hard weekends with that woman toward the end, and she totally promised me she was leaving me this emerald necklace, like real emerald, around it and everything.
Pod koniec jej życia spędziłam z nią kilka długich weekendów. Obiecała, że zostawi mi naszyjnik ze szmaragdem. Prawdziwy szmaragd i brylanty.
Anyway, she died, and
Zmarła i wyobraź sobie, nie ma naszyjnika.
I combed the entire house.
Przeszukałam cały dom.
So when I saw you, I thought,
Więc kiedy spotkałam ciebie, pomyślałam, co?
I suddenly feel much better.
Nagle poczułam się o wiele lepiej.
Good.
Miss something. This guy goes home. Let's get to it.
It's none.
Umowa związku nie została stworzona do celów osobistych. Ty się na nią powołujesz, żeby było sprawiedliwie. To, że stawiam na swoim, to fortunny zbieg okoliczności. Obiecałeś, że pojedziesz. Będziemy tęsknić. Kto by chciał cały weekend biegać po zmyślonych planetach i zabijać potwory? Dziecinada. Będą miecze świetlne. Błagam, będą miecze świetlne.
Spowalnia rozrost prostaty i pomaga kontrolować oddawanie moczu. Wezwij Prostamol Uno na pomoc i odzyskaj kontrolę. Po męsku. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania, bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu. Prostamol Uno. Męska rzecz. Męski lek.
Akcja maseczka. A teraz posłuchajmy, co tam w Polsce.
Już prawie godzina 14. Karol Gnat. Witam Państwa i zapraszam na kolejny serwis informacyjny w TVP Info.
Bez maseczki.
Do końca kwietnia na szczepienia przeciw COVID-19 zostało jeszcze około 900 tysięcy wolnych terminów. A w najbliższych 2 tygodniach do punktów szczepień w całej Polsce trafić ma ponad 2 miliony kolejnych szczepionek. Wszystkie najnowsze informacje w sprawie szczepień zebrała dla Państwa Żaklina Skowrońska, z którą już teraz się łączymy. Żaklino, witaj. Kiedy ruszają zapisy dla kolejnych roczników? Kiedy mają zakończyć się
Walka z koronawirusem nadal trwa. Bądźmy odpowiedzialni. Chrońmy siebie i najbliższych, aby nie stracić.